Szanowni Państwo, jesteśmy tu po to, aby odpowiedzieć sobie na jedno kluczowe pytanie. Czy stać nas na oddawanie naszej suwerenności na każde zawołanie Brukseli? Czy polski samorząd ma prawo przegłosować lokalne uchwały podkreślające przywiązanie samorządowców do tradycji i kultury? Według Komisji Europejskiej tak, ale z wyjątkami. A o tych wyjątkach ma decydować nie nikt inny, tylko anonimowy urzędnik unijny. Co więcej, decydować bez wysłuchania stron i bez żadnej podstawy traktatowej. Nawet w sławnym procesie Kafki oskarżony miał więcej praw niż polski samorząd terytorialny, będący dzisiaj w sporze z Unią Europejską. Tak właśnie można oceniać dzisiaj atak eurokratów na polskie samorządy za przyjęcie uchwał wyrażających poparcie dla klasycznego modelu rodziny oraz wątpliwość co do legalizacji związków jednopłciowych. Niestety, ze względu na finansowy szantaż oraz wstrzymanie wypłat środków unijnych, samorządy wycofały się z przyjętych stanowisk. To niezwykle smutne, ale nawet na szczeblu samorządowym, tym najbardziej lokalnym, wszystko ma wyglądać tak, jak chcą eurokraci. Czy to jeszcze suwerenność? Odpowiedzmy sobie, czy to jest jeszcze suwerenność? Co dalej przed nami? Komisja Europejska i Parlament nie zwalniają tempa w przepychaniu legislacji mającej na celu narzucenie praw mniejszości seksualnej. Jednym z tych narzędzi jest dyrektywa antydyskryminacyjna. Ostatnio na sesji plenarnej parlamentu wypowiadał się, wypowiadali się o niej europosłowie. Rezolucję w tej sprawie podpisało pięć z siedmiu grup politycznych, a na liście sygnatariuszy jest też grupa E P P. To ta sama grupa, w której zasiadają posłowie Platformy Obywatelskiej i P S L. A ta rezolucja wzywa między innymi Komisję Europejską do proaktywnego wykorzystywania wszystkich dostępnych narzędzi, w tym wszczynania i prowadzenia postępowań przeciwko państwom członkowskim. To absolutny skandal.
Ja to nazywam taką nowomową. I tłumacząc tą nowomowę, trzeba powiedzieć tak, i tak nam to mówią. Albo zalegalizujecie związki jednopłciowe, albo państwo będzie karane przez Komisję Europejską. Taka to brukselska proaktywność. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen w swoim słynnym wystąpieniu w dwa tysiące dwudziestym roku wspomniała, że jednym z priorytetów Komisji Europejskiej na tą obowiązującą kadencję będzie wzajemne uznanie stosunków rodzinnych w Unii. Co to znaczy? Jeśli jesteś uznanym rodzicem w jednym kraju, to znaczy, że będziesz uznanym rodzicem w każdym kraju Unii Europejskiej. Tak mówiła Ursula von der Leyen, występując przed Parlamentem Europejskim. A ja Państwu mówię, i nie tylko ja, że ta deklaracja jest jawnym złamaniem umowy opierającej się na podziale kompetencji pomiędzy państwa członkowskie a instytucje unijne. To wypo-, ta wypowiedź nie ma umocowania w traktatach europejskich. Bo w traktatach europejskich sprawy rodzinne są wyłączone z kompetencji przynależnych Unii Europejskiej, a ich regulacja jest suwerennym zadaniem państw członkowskich. Ale dlaczego, moi drodzy, przywiązują taką wagę do tego rozporządzenia? Bo jest to zwykły wytrych umożliwiający wprowadzenie tylnymi drzwiami związków jednopłciowych, możliwości adopcji przez nie dzieci oraz surogację, która aktualnie w polskim prawie nie występuje i póki my będziemy, nigdy występować nie będzie. Nie będzie handlu dziećmi. Szanowni Państwo, po raz pierwszy eurokraci w ramach unijnej nowomowy słowo dla nas bodaj najdroższe, matka, mama, zastępują sformułowaniem osoba rodząca dziecko. Matka zostaje uznana za termin ofensywny i nieuwzględniający genderowych dokonań i kulturowej wojny prowadzonej przez ostatnie dwadzieścia lat. To jest po prostu skandal, to jest wyzucie z naszej tradycji. Pewnie słyszeliście już Państwo kiedyś, że jeżeli nie jesteście za zieloną rewolucją, jeżeli nie wierzycie w to całe ekoszaleństwo, to nie jesteście pełnoprawnymi członkami Unii Europejskiej. O to nas oskarżano.
Ale za chwilę usłyszycie Państwo, że jeżeli nie jesteście za uznaniem związków homoseksualnych, jeżeli nie jesteście za adopcją przez nie dzieci, to nie jesteście godni być we wspólnocie europejskiej. Nie jesteście Europejczykami. To jest absolutny skandal i to dzisiaj wybrzmiewa. Bo prawdą jest, że głęboki establishment polityczny Unii Europejskiej stracił już jakikolwiek hamulec. I prawdą też jest, że próbuje wykorzystać aktualne kryzysy, z którymi się borykamy, inflacyjny, energetyczny, kryzys bezpieczeństwa, do budowy federalnego tworu. Nie możemy dalej iść w tą stronę jak i jako państwo. Musimy odzyskać suwerenność i autonomię decyzyjną przede wszystkim w zakresie światopoglądu, kultury, wiary, tradycji i instytucji rodziny. Szanowni Państwo, tak cieszę się, że jest nas dzisiaj tak wielu, tak wielu patriotów. I albo podniesiemy polską flagę, polski sztandar wysoko i obronimy suwerenność oraz wolność państw członkowskich, albo zginiemy w Eurofederacji. I dlatego musimy zbudować kraj. Kraj, który będzie dumą pokoleń, który swoją siłą, swoim ukochaniem wolności pociągnie całą Europę do przodu. Myślę, że przede wszystkim jako kraj musimy pamiętać, że nasza stolica jest w Warszawie, a nie w Berlinie, nie w Paryżu i tym bardziej nie w Brukseli. Dziękuję bardzo.